Były też wpadki. Tak się dużo o tym nie mówi, ale może już po latach można, bo Barack Obama poprzedniego dnia był na lunchu, który przygotowywał Modest Amaro i podano mu jagnięcinę i szparagi chyba, to chyba była wiosna. No i u nas podaliśmy szparagi i jagnięcinę. <laughs> Więc dzień po dniu było, wiesz, powtórzone omalże menu, nikt tego nie zweryfikował, że to jednak może byłoby lepiej, gdyby było coś innego, że to nie jest tak o kuchni polskiej jedyna historia. Ale to jest bardzo zabawne, jak się robi przyjęcia, jakie rzeczy musimy brać pod uwagę. Szczególnie te dyplomatyczne, międzynarodowe. <laughs> Czyli tak, odpada wieprzowina, wiadomo, no bo tam połowa świata wieprzowiny nie jada. Odpadają kurczaki, no bo to jest za popularne jedzenie, nie dość prestiżowe. My nie możemy wziąć na siebie wołowiny, dlatego że medium rare, rare, nie jesteśmy w stanie tego zrobić na kilkaset osób, żeby było <laughs> trafione. No i nagle się okazuje, że tutaj, <laughs> wiesz, jest coraz mniej możliwości i to jest super.
Katalog wracamy do buraka.